M G zadbało o to, aby ich nowy model wyróżniał się na drodze. Mamy tu fajną, dynamiczną sylwetkę, ostro narysowane linie, a także masę ciekawych detali, które nadają mu nieco sportowego charakteru. Czy można mieć kompaktowy samochód z segmentu B, który łączy w sobie dużą moc, przyzwoite spalanie, naprawdę świetne wyposażenie, a przede wszystkim kosztuje dużo mniej niż konkurencja? Zazwyczaj te cechy ze sobą się nie łączą, ale na scenę wjeżdża M G ze swoim nowym M G trzy. Przód auta jest bardzo charakterystyczny i nawiązuje do innych modeli z gamy M G, ale za to z tyłu jest dużo bardziej klasycznie, można wręcz powiedzieć, że spokojnie. To, co na pewno zrobi wrażenie, to wymiary: czterysta jedenaście centymetrów długości, sto osiemdziesiąt centymetrów szerokości i dwieście pięćdziesiąt siedem centymetrów rozstawu osi, a to wszystko sprawia, że M G trzy jest jednym z liderów w swojej klasie. I to właśnie te wymiary sprawiają, że znajdziemy bardzo dużo miejsca we wnętrzu i też zaczęliśmy dość nietypowo, bo od tylnej kanapy. Zobaczcie, ustawiliśmy już przedni fotel pod moje gabaryty, czyli sto dziewięćdziesiąt centymetrów wzrostu i nawet taka osoba jak ja spokojnie znajdzie sobie miejsce z tyłu. Przejdźmy zatem do przodu. I tu możecie się zaskoczyć, bo kompletnie nie poczujecie się jak w typowym miejskim aucie. Ilość miejsca dla kierowcy i pasażera dorównuje autom z segmentu wyżej. Zaskoczy Was wyposażenie, jakie dostajecie w standardzie. Przede wszystkim dwa ekrany. Pierwszy siedmiocalowy, zastępujący klasyczne zegary i drugi ponad dziesięciocalowy centralny do obsługi multimediów. Ten w standardzie ma już fabryczną nawigację, a także Apple CarPlay i Android Auto. Oba ekrany są bardzo dobrej jakości, bardzo czytelne i przede wszystkim proste w obsłudze. Pod ekranem multimediów znajdziecie kilka przycisków funkcyjnych, między innymi szybkie przejście do panelu klimatyzacji, czy też sterowanie głośnością. Na tunelu środkowym znajdziemy manipulator skrzyni biegów, przycisk elektrycznego hamulca postojowego, auto hold i wyboru trybu jazdy. Nawiązując do wnętrza, nowe M G trzy oferuje bagażnik o pojemności dwustu dziewięćdziesięciu trzech litrów, który idealnie nadaje się do użytkowania tego samochodu w mieście. Pod maską nowego M G trzy znajduje się nowy układ hybrydowy oparty na silniku spalinowym o pojemności jeden przecinek pięć litra i silniku elektrycznym. Łączna moc tego zestawu wynosi sto dziewięćdziesiąt pięć koni mechanicznych i czterysta dwadzieścia pięć niutonometrów momentu obrotowego. Całość przenoszona jest na przednią oś za pośrednictwem automatycznej skrzyni biegów. I choć są to wartości zarezerwowane zdecydowanie bardziej dla rasowych hot hatchy, to M G znalazło dla tej technologii zupełnie inne rozwiązanie. Silnik spalinowy jest swego rodzaju generatorem prądu, który dostarczany jest do akumulatora o pojemności jeden i osiem dziesiątych kilowatogodziny. Dzięki temu przez większość czasu, zwłaszcza w ruchu miejskim, jeździmy na samym prądzie, ograniczając tym samym spalanie. A T producent określił na cztery i cztery dziesiąte litra w cyklu mieszanym, co przy dwustukonnym samochodzie jest naprawdę świetnym wynikiem.
A teraz najważniejsze, ile to wszystko kosztuje. I tu mam nadzieję, że Was zaskoczę, bo nowe M G trzy startuje już od osiemdziesięciu siedmiu tysięcy dziewięciuset pięćdziesięciu złotych brutto. M G maksymalnie ułatwia nam zakup nowego samochodu, dając do wyboru trzy różne wersje wyposażenia: Standard, Excite i Exclusive. Co ważne, każda z tym samym układem napędowym, co daje nam prawie dwustukonny samochód za mniej niż dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. Nowe M G trzy to wyjątkowy, kompaktowy samochód osobowy, który zaskoczy Was fajną dynamiką jazdy, w komfortowych warunkach i przede wszystkim bardzo oszczędnie. A jeżeli Wy chcecie osobiście przetestować ten model, to koniecznie odwiedźcie jeden z salonów M G Plaza w Polsce.